Największe wiry atmosferyczne na Neptunie osiągają średnicę kilku tysięcy kilometrów. Na ogólnym jasnoniebieskim tle planety formacja te wyglądają jak bardzo ciemne i gęste niebieskie owale. Dla niektórych nadano im nazwę ciemnych plam. Pojawiają się one w atmosferze przez pewien czas. Czasem kilka miesięcy lub nawet lat, po czym rozpływają się i stopniowo znikają. Największy, zaobserwowany dotychczas huragan, zwany Wielką Ciemną Plamą, znajdował się na południowej półkuli Neptuna w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdy nad planetą przelatywała stacja Voyager dwa. Średnica tego wiru przekraczała średnicę naszej Ziemi, trzynastu tysięcy kilometrów długości i sześciu tysięcy sześciuset kilometrów szerokości. Na zdjęciach wyraźnie widać szczegóły struktury ogromnego huraganu, ciemną część centralną i otaczający ją wyraźny pierścień.